I tego wasala i...
Mhm. Zapytam się, czy... Nie, ciekawe, czy jakieś B byśmy nie zraszowali? By było spoko.
Any cannon.
<clears throat> Long live the Emperor. <clears throat> Dobra, jeszcze.
Widzę, że na A chcą iść chłopaki.
Tak. Ziomek chce babysitować Szendziki. Dobra, mamy działa. Mamy tarczę, dwie falangi.
Chcemy iść na pewno na prawe mury.
To byłoby spoko. Jak tam pójdziemy?
I tam ja stawiam mortary.
Jezu, ja muszę artę powyciągać z tym.
Fioletowe.
Ja mam same armaty i kulweriny. Muszę artę powyciągać ze skrzynek.
No to tam jak postawisz, to będziesz kontrował na przykład, nie? Bo oni na pewno też będą stawiać.
Tak. Chociaż kulwerin może byłby lepszy, celniejszy. Uhuhu, jakie lobby trafiliśmy już.
Takie jakieś numerowane, nie?
Co? Wojownicy żywopłotów. I co jest? Czemu mnie zminimalizowało? <clears throat> Dobra. Dobra, kilka strzałów. Pewnie wyrwę teraz pójdzie.
Wyrwa jest dobra, bo zawsze ich, wiesz, odwraca uwagę, nie?
Tak. Flejmy mają i wasale i kanony. No to gdzieś strebować teraz. Kawaleria. Ale jak chcą wyjechać, to... Uważaj tylko na bramie, uważaj na bramie. Daj kanonom może to rozwalić.
Nie ma nic. Idę zerknąć. Ty, na murach nic nie ma.
Kurde, ktoś...
Wchodzę.
Dobra.
Możesz włazić.
Jestem, mam tu typa. Mam go. Leży. Ty, czemu? Gdzie mój trep?
Nie wiem.
Ja rzuciłem w to. Tam nie dolatuje, czy o co chodzi?
Zobacz, co tu się wyprawia. Jak stawiam artę wszyscy.
To chyba nie, ja nie wiem, co się stało z moim trebem, więc chyba nie dolatuje. O, konie, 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 plecy! Wjechali nam w dupę koniami. Kolejne.
Zabiłem tego typa od koni, ale kolejne konie na plecach mamy.
This unit skill is on cooldown.
I słuchajcie, on jest właściciel, one się na VC cofają.
This unit skill is on cooldown.
Mhm. Kurde. Nie wiem, czy widziałeś.
Wiesz co, zniszczył mnie.
Wjechali nam 3 razy konie w dupę. Natomiast i tak jest worth. Wygrywamy. Do kolejne konie jadą. Dobra. Jest git, jest git. Wybijmy te konie. Kolejne tu. Dobra. Gdzie jest ten ziomek? Okej.
Our team has captured point A.
Siadło. Straty fajne, ale może być.
Kurde, no takie mech. Myślałem, że będzie to na bardziej na plus.
Ale 3 razy 3 czy 4 Xiuandzie nam wjechały z Yuandao w plecy. No. No ten, ja tam pod koniec złapałem typa, zabiłem typa, więc te konie jedne nam nie wjechały w plecy, ale nie zdołałem, wiesz, rzutką nie zabiję nawet uciekających koni.
We captured a point.
No. Nie wiem, co się stało z moim trebem w ogóle. Jakby on chyba tam nie siada, ale wydawało mi się, że to siądzie.
Our team has captured point B.
Zatrzymał gdzieś na
No, musiał w coś walnąć.
No.
We captured a point.
Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. A, dużo kawy stracili. To jest dla nas worth. Naprawdę, zobacz, że są równe straty, oni samymi koniami jechali. Mam go. Just fucking ambush.
No dobra, to supply.
Tu, tu, tu. Dużo punktów będę miał przejmowania teraz w tym meczu.
Our team has captured point C.
Dobra, chcą iść na...
Baitować, że wchodzimy na base'a.
O.
Weź ziomek tą falangę postaw. Ja tutaj będę krążył, żeby oni myśleli, że my jesteśmy z tej strony.
Mam typa? Nie mam. Ty, samotny falangitę.
Może tam na plecy wchodzić.
Wiesz co, my tu właśnie wchodzimy, my tu właśnie wchodzimy.
Albo cisnij, co masz.
Może niepotrzebnie to aż tak wjechałem. To już nic nie widzę.
To był błąd. Powinniśmy puszować.
Wiesz co, myśmy ich tu wybili wszystkich z tyłu. Czy się wybijamy jeszcze? Dobra, kolejny leży.
Uważaj, będą z góry schodzić wszyscy, co nas rozjebali tam.
Tak, a was rozjebali.
No, spuszowali totalnie. Także mówię, to był błąd.
Okej. No to tak, rzeczywiście. Jakby myśmy tu mieli naprawdę free, tylko nikt nie miał kto z nami puszować.
Te wąskie schody, jednak mówię, to cały czas działa tak jak normalnie. Z góry na dół jest lepiej niż z dołu do góry.
Mhm. Tak. Znaczy, i tak jest w miarę okej, mają większe straty. Nie, mi się to podoba, jak to wygląda w stratach.
This unit skill is on cooldown.
Wciąż. Natomiast no...
Jest to do wygrania, tylko mówię, mogło to wyglądać zupełnie inaczej, jakbyśmy poszli.
Wow, oni mają same falangi, przecież my ich wystrzelamy teraz. Mamy szyndziki.
Your unit is retreating.
To jest git. Zobacz, jak my prowadzimy. No, ładnie, ładnie. Teraz ich tu połapać i będzie git.
Nadal schodzą.
To bardzo dobrze dla nas, jak tu schodzą. To trzeba wyłapać. To jest git, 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 git. A falangę ty poddaję za free. Konie jadą. Uważaj, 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 ja tu mam Orochi. Złapałem.
Skill is on cooldown.
Wiesz co, one mi za dużo nie wybiły. Trochę życie zjadły, ale nie zabiły.
Tak, bo wiesz co, moje Orochi weszli. Dobra, puszujemy ich. Masz treba?
Wiesz co, treb jest cały czas zablokowany. Ja zaraz...
Kolejny konie jadą. Niestety jestem... O, moje Orochi już nic nie zrobi. Nie, ale no tracą, tracą, tracą. Kurde, niepotrzebnie tak.
My tego jeszcze tak nie wygrywamy.
Jeszcze nie, ale zobacz, ile my mamy koni teraz. Jak to wszystko wiedzie. Jeszcze wygrać, ale oczywiście wygrać jeszcze nie wygrywamy. Dobra, jak teraz wjedziemy. Patrz, jedzie z 10 koni od nas. Raz, dwa, trzy, no dobra, pięć, cztery. Pięć. No, kruka mają, wiesz? To jest problem, ten kruk. Nie.
No dobra, może to coś z tego wyniknie.
Kruki War Rocket. 280 unitów mają. Jak co on zrobił z nim? <laughs> Widziałeś to?
Mhm.
<laughs> Ładnie. Młot, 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 młot.
Złap go.
Leży.
Kurwa, gdzie ten tam do góry gdzieś stoi.
Tak, pingo, na pingu jest. Ziomek pinguje. Teraz nasze konie wiadą. Dobra, jest to win jak dla mnie. Złapałem tu typa. Leży.
Ja, jeszcze armaty mamy.
Znowu typ. Nad armatami.
Mhm.
Kurde, kruk mi zatrzymał całe konie. Ale dobra, wjechały jeszcze tam. Coś robią.
No, to taki jest.
Po kruka biegnie, znaczy po ten. Po armaty. Przeżył? Nie. Leży. Tutaj kolejny. Glewia. Mam ją.
Koniec góry.
Nasze też widzę, jeżdżą. Dawaj, ty, pomóż, jesteś tu? Co jest? Nie mogę się ruszyć, wszystko mnie przewraca. Dobra, kolejne konie jadą od nas. Co tu się dzieje? Glewia biegnie po kartacz. No to ten. Myślałem, że tego zabiliśmy. To inny jakiś. Dobra, jest GG.
Uff.
Tego gościa jeszcze pizgam z tyłu.
Idę, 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 idę. <laughs> Siema. Dobra. I tu jeszcze?
Our team is about to capture the final flag.
GG. Ładnie.
No.
Jest 3 gwiazdki. Uff.